Mm, cześć. Poprawiłam, poprawiam filmik, bo w ostatnim czasie jak nagrywałam, to mi zjadło od pół filmiku i był tylko głos, więc zróbmy od nowa, w, jakby to nazwać, <laughs> oglądanie y, moich akcesorii, które posiadam w tym momencie. Mm, tutaj są jeszcze takie kawałki skóry, jakieś okrągłe, coś tego typu. Na nich będę głównie coś y, albo malować jakiegoś konika, bo jak ostatnio był, jest na stronie zdjęcie, albo tak po prostu podpisywać. I jako bryloczek mm, można sobie to kółko zawiesić i tak dalej. On jest potem yy, świecące takie. Inaczej widać tu, a inaczej jest tu. No. Yy, takie rzeczy będę coś tam robić, malować i tak dalej, i tak dalej. Yy, I będą one dawane jako gratis przy jakimś zamówieniu powyżej pięćdziesięciu złotych. Więc jak coś, takie coś będzie. Był też konik, ale konik został wysłany komuś. A dokładnie czeka na wysła- wysyłkę, która będzie w poniedziałek. Um, no to jest kantarek. No, światło mi zasłaniasz. Jest tu kantarek. Yy, wszystkie te główne rzeczy chyba są... Tak, nie licząc wodzy, wszystkie rzeczy są na sprzedaż. Yy, kantarek yy, skórzany. Tutaj jest tylko jedna regulacja. No i są takie wersje ubogie, bo mi się skończyły wtedy wszystkie elementy, jakie miałam metalowe, czyli te kółeczka i tak dalej. Jest on na A trzy albo A cztery, ale bardziej na A cztery, bo A trzy to zależy od konia. Zależy od konia. Tam jest cała gromada koni. I taki kantarek szuka domku za około dziesięć złotych. To tu jest jedna rzecz. Jest tu też kantar, który robiłam, robiliśmy na tutorialu. Jest on również na sprzedaż za dziesięć złotych. On już posiada pełną regulację, jak wiecie, bo robiłam go z wami. To to jest to jedno. Mam też zestaw, czyli jest to kantar, wodze i palcat za trzydzieści pięć złotych. Mm. Mucha, idź mi stąd. Wodze są zapięte. Jest to zwykły kantarek, taki jak ten, bo jest też pełna regulacja. Jest on z taśmy nośnej. Kantarek w kolorze jasnym, fioletowym. Do tego są wodze, nawet dość długie. Jest on bardziej w rozmiarze A cztery, ale na A trzy powinien też się zmieścić, bo jest regulacja.
I do nich jest taki palcacik. Palcat się tu wygina. Taki mini palcat. Kolejną rzeczą to jest hakamore, które robiłam właśnie później po tutorialu, ale sobie już nie nagrywałam tego. Mm. Tak wygląda, jest ona w kolorze czerwonym. E, tutaj jest zrobione ogłowie z... Ona jest tutaj regulacja, posiada z tej strony. Z tej strony nie ma regulacji. E, tutaj też jest regulacja i jest regulacja pod, e, pod gardłem <laughs> konia. No i oczywiście wodze też są regulowane. Jest to ogłowie z naturalnej skóry, wodze są z ekologicznej skóry. Takie ogłowie z, chyba za sześćdziesiąt złotych je wystawiałam. I jest dostępne od ręki i czanki są w zestawie oczywiście. Więc tu kolejna. Tutaj jest ogłowie, które chyba już było przecenione tyle razy, że aż po prostu ja sama płaczę. Ono tutaj urwało się i ja to bez problemu będę potem, jak się urwie to całe, bo to i tak lata, to zmienię na kolor niebieski, bo fioletowy i niebieski to trochę tak dziwnie pasuje do siebie. Nie wiem, dlaczego tak dałam wtedy. I ogłowie jest również pełnoregulowane, czyli odpina się je tutaj, odpina się je tutaj. Tutaj również można wędzidło zmienić. Tutaj również. I wszystko dosłownie da radę ściągnąć. Wodze również są naturalnie, realistycznie, naturalnie zrobione, z naturalnej skóry. Nachrapnik jest pogrubiony. I to ogłowie bodajże już jest za sześćdziesiąt złotych z kosztami wysyłki, ponieważ trochę już to ogłowie mi leży. Jest on w rozmiarze A cztery, więc jest od ręki również dostępne. Kolejną rzecz to są takie hakamore za trzydzieści złotych dostępne również od ręki, w kolorze czarno-zielonym. Jest on na konie A trzy, ale na A cztery chyba również powinno się zmieścić. Regulację posiada tutaj, tu i na nachrapniku. Czanki oczywiście są w zestawie i kolorowy, zielony, yy, dokładnie yy, na czółek. I nie ma wodzy, ale mogę wodze dorobić. No i tutaj są moje wodze, które są dokładnie wylbęta. Yy, chyba jedna z dłuższych wodzy, jakiekolwiek kiedy zrobiłam. Oj, tu się poplątało, ale widać, że wodze są dość długie. No i są to po prostu takie proste wodze parciane. Jako chyba moja pierwsza praca, <laughs> którą wykonałam. Czy tam druga. Ale na pewno pierwsze wodze.